Witajcie na kanale Grat Plus.
Siemanko.
Dzisiaj jesteśmy tak samo jak ostatnio u Marcina. Szukamy na polu i tutaj w lesie.
Tak, dzisiaj będziemy ruszać na 5 wykrywaczy. Jest z nami również Mateusz i Krzysiek. No i na początek zaczynamy na polu, nie, a potem przenosimy się do tego lasu. No, także nie tracąc już czasu, zabieramy się do roboty. Pierwszy sygnał mieliśmy, pokazywał 80, 70 i w tym miejscu jest pierwsza monetka. Jaka to będzie? Teraz ciężko zobaczyć, ale będzie widać na pewno potem. 2 złote. 2 złote polskie.
Pierwszy dołek na polu. I tutaj kawałek łyżki bądź widelca.
Mamy sygnał 62, 60. To było coś takiego. Może i kawałek monetki nawet. Widzę, że było wcześniej okrągłe. O, jest. Jeszcze jest jakieś wytłuczenie na tym. Takie coś. O.
Kolejny sygnał. Tutaj prawdopodobnie podstawka. Coś jeszcze tutaj było. Jest jakaś dziurka. Dość ciekawe. Teraz jak się na to patrzę, to w sumie nie ma nic ciekawego, ale tutaj są takie oto wzorki. Ciekawe, prawda?
78, 76. No już widać. Monetka nam wychodzi. I co my tu mamy? Tu będzie 20 groszy współczesny. Tylko już mocno zjechany. 2005 rok. Tak? A nie, 7. 2007.
I wpadł taki kawałek.
Sygnał 79, 80. No jest. Też od jakiejś łyżki prawdopodobnie. Pewnie z aluminium. Był sygnał taki 86, 85. Jak widzimy, nie padło. Monetka współczesna. No i 2 grosze współczesne.
Sporo śmieci tutaj.
Złotówka współczesna. Pole, same współczesne monetki. 95 rok. Wpadł teraz taki polmos z trójkątem na górze.
Gospodarz widać Smirnoffa preferuje.
No i mamy kolejną monetę. Tym razem PRL. 1983. 2 złote.
Taki guziczek.
Padało. No fajne, no.
Extra fine.
Fajnie zachowały.
Ta moneta jest fajna. Myślałem, że to jakaś rzymska, ale patrzyłem, że to jest pruska z 700.
Mhm. A też fajnie, no, się zachowała.
Jakoś tak.
Mhm. No bardzo dobry właśnie. A tutaj co, masz PRL-ki jeszcze, tak?
PRL.
No mi też tam 2 złote wpadło wcześniej.
Nie wiem. To jest, nie wiedziałem co to, ale tu jest napisane.
Pinmark. 125 PO. <laughs> Mieliśmy miejscówę z pola. Znowu do tego lasu. Jak widać znowu KBKS pierwszy.
Tradycyjnie tutaj KBKS-ik.
Sygnał 50, 51. A, jakieś pozłotko zwykłe.
Kolejna łuska z tym dzyndzelkiem.
No tym razem łuska. Taka już słaba, już popękana cała.
A zobaczcie tutaj. Strzał dnia dzisiaj, po prostu super. Sygnet oficera SS. Wiecie, jakie uczucie towarzyszy, jak się wykopie coś fajnego. Sami spójrzcie. Oryginalna wersja.
Pięknie, jedziemy dalej.
Tym razem coś takiego wypadło. Nie wiem, co to jest. Mieliśmy sygnał 65 i wyszła obrączka jakaś miedziana prawdopodobnie. No w sumie nie wiem, jaka to jest jeszcze. Trzeba to wyczyścić. Czy to będzie sreberko? Może i być. Mhm. Tak to wygląda.
Kolejna moneta, ale nie do odczytania nic z niej.
No i kolejna łuska.
Robimy już podsumowanie. Tutaj chłopacy już wcześniej pojechali, także to jest tylko z dzisiaj mojej Konrada. Jak sami widzicie, uchy. Tutaj kawałek sztućca. Polmus z trójkątem, kapsle. Tu również może być widelec, łyżka, nóż, nie wiadomo. Tutaj po dłuższym zastanowieniu stwierdziliśmy, że to jest jakaś stara pieczątka, pieczęć taka. Dlaczego musimy po prostu sprawdzić, odcisnąć, co będzie.
Odcisnąć na papierze i zobaczymy, co to będzie.
Monety dzisiejsze. Tutaj złotóweczka. To z pola ta złotówka, nie?
Tak, tak, współczesne.
Współczesne. Tutaj dwa
No to jakieś grosiaki.
złote. Tutaj dwa złote z 2011 roku. No i jest strzał dnia dzisiaj. Mój. Pierwszy Niemiec. Ten sygnet. Oficera SS. I Konrad jeszcze wykopał tutaj taką obrączkę. A z tej strony na ziemi mamy dzisiejszy złom.
No nie było tego za wiele. Tylko z pola praktycznie.
Dokładnie tak. My już dzisiaj kończymy. Jak sami widzieliście, fanty były fajne.
No wykrywacze nowe się sprawdzają. Poszukiwania są o wiele łatwiejsze teraz. Miejscówka też jest bardzo spoko. Na pewno jeszcze będziemy tutaj wracać.
Tak. O to właśnie o to chodzi. Na pewno tu jeszcze nie raz wrócimy, bo z każdym tutaj wypadem jest co innego, nie?
No za każdym razem coś tam wpadnie. Nawet chodzimy w tych samych miejscach i za każdym razem coś wypada.
Także trzeba wracać do tych miejsc czasami. Trzeba, albo powinno się przynajmniej wracać, żeby jeszcze raz sprawdzić ten teren, bo nigdy nie wiadomo, co tam w ziemi jeszcze leży.
Fanty są ciekawe. No a tym razem już dzisiaj będziemy kończyć. Jeśli dzisiejszy filmik Wam się podobał, no zapraszamy jak zwykle do komentowania, lajkowania oraz subskrypcji. No zachęcamy również do oglądania naszych poprzednich filmów. No a dzisiaj to już będzie na tyle. Trzymajcie się. Cześć!
Cześć!